Siema Dzix, z tej strony Iwan, a to jest pierwszy odcinek krótkiego cyklu Dlaczego zostałem sobeckim elfem. Dzisiaj odwiedzamy Goszczanowo, obóz survivalowy podstawowy i zaawansowany. Pokażemy Wam po trochu, jak wygląda praca sobeckiego elfa. Od razu przepraszam za to, że materiał jest poszatkowany, ale roboty czasem jest tyle, że człowiek nie ma czasu iść do ubikacji, a co dopiero kręcić vlogi. Natomiast w tym cyklu nowość będę wrzucał wstępne, krótkie komentarze do tego, co się będzie działo albo co się działo, żeby całość jakoś spoić. Gotowi na wypad, jazdę bez trzymanki? Pał! Siema dziczki. W Międzybrodzie dzisiaj spowija gęsta mgła. Aż nie wiem, czy jestem w Międzybrodziu, czy w XIX-wiecznym Londynie. No i co? Robimy dzidę na przystanek. Jedziemy do Bielska. Robimy badania, czy się nadajemy do pracy z dziećmi. I wracamy tutaj. Plan był taki, żeby bić górami, wpaść do rodziców po badaniu i po południu wieczorem przyjechać autobusem, ale nie mam na to czasu, bo jeszcze się nie spakowałem. Zmieniamy proces. Dzida na autobus, dojazd, badanie. Dzida na autobus, dojazd, wbita do Międzybrodzia. Chwila odpoczynku i pakowanko, bo w sobotę wyjazd na sobecki travel na obozy. Ho, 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 już z powrotem dziki. Jak dobrze pójdzie, to wrócę na hacjendę, zanim chłopaki, czyli pan Józek i jego syn Beniamin, się obudzą. Ale będą zaskoczeni. No, takiego skaczącego gościa.
Gruba. Gruba, taka w moim stylu. Ciach dziczki. Powiem szczerze, nie zachęcające to, że chodzę w takich kapciach po terenie, albo czasem nawet boso, a 5 minut temu, idąc sobie grzecznie w wysokiej trawie, prawie wdepnąłem w żmiję. Więc powiem wam szczerze, zważywszy na to, że w niedzielę zaczynam obóz, to poziom stresu wzrasta. Tym bardziej, że wczoraj ze swojego ciała usunąłem 3 kleszcze, a dzisiaj mimo tiklesa po zrobieniu 70 metrów tutaj zdjąłem już z siebie 2 chodzące. Więc <laughs> albo jest czarny piątek, a ja wróć. Albo jest piątek, a ja mijałem czarnego kota przechodząc pod drabiną zaraz po tym, jak rozbiłem lustro. <laughs> Albo nie wiem co. Takie moje wnioski na dzisiaj. Z powodów, którymi niekoniecznie chciałbym się chwalić, doszło do tego, że po prostu nie kręciłem materiałów z trasy Bielsko-Poznań, z przygód, jakie mnie tam spotkały, żadnych nie było, z rozpoczęcia, z żadnych takich dzikich rzeczy, więc zaczynamy z wysokiego C.
Siema Dzik, z tej strony Iwan, a to jest pierwszy nocleg w lesie na obozie survivalowym Survival. Lekki zamuł, jeszcze nie do końca styki kontaktują, ponieważ spaliśmy krótko, właściwie ja spałem krótko, a chłopaki spali dłużej, ale w trochę gorszych warunkach, bo zostali obudzeni o 1:00 w nocy. Dostali 12 minut czasu na to, żeby się ogarnąć. No i później wyszliśmy w teren. Doszliśmy na punkt, w którym jesteśmy, ogarnęliśmy się i poszliśmy spać. Brrr, lekko mnie targa z zimna, co jest normalne. Dziczki! Pobudeczka! Halo, halo! Moi drodzy, tak to właśnie wygląda. Budzimy się!
Proszę pana, ja się obudziłem o 2:00, trochę się ogarnąłem, potem zasnąłem, obudziłem się o 4:00 i obudziłem się Kilkadziesiąt minut temu.
Przed chwilą się obudziłeś, bo byłem przy tym i widziałem, podglądałem, jak nie śpisz. No i dziczki, powoli wstajemy. Mamy 7 rano. Macie całe pół godziny, żeby się przygotować do wyjścia. I za pół godziny ruszamy na ośrodek. Jak ja lubię te małe, uśmiechnięte, zmęczone twarze, które się oto sowicie melfonią. Pał!
Ciach, dziczki, nowy sprzęcik. Kupiony z 200-złotową zniżką. Dzięki ekipo Xblitz, dzięki za wsparcie, dzięki za znichę. Dodatkowy aku, który kupiłem. Ciach. Tak wygląda szpej. Nie lubię unboxingów, więc nie będzie jakiegoś szczególnego. Po prostu wydropimy sprzęt, zobaczymy, jak to wygląda. A jak działa, to pewnie niedługo się dowiecie, oglądając vloga. Obozy Sobecki Travel to nie tylko obozy survivalowe czy militarne, to przede wszystkim relacje, jakie tworzymy z wychowankami i spora ilość powracających wychowanków. No co, no, czują się u nas i z nami dobrze, ponieważ nie jesteśmy zwykłymi, nudnymi wychowawcami, tylko dzikami z prawdziwego zdarzenia, które lubią dziczyć, lubią wariować, lubią się pośmiać i robić nietypowe rzeczy. Zresztą zobaczcie sami.
Przyszłoroczną.
Okej.
Nie, no bez zdjęć, bez zdjęć. Nie, nie, nie.
A to na vloga, na vloga.
No dobra.
Emi. Tak to się robi na północy, na północnym zachodzie. Król Emil I, nasz survivalowy wojownik.
Pokłońmy się mu wszyscy.
O, pokłońmy. Ale ma klatę zbudowaną, to mi się podoba. Chcę mieć w twoim wieku taką klatę jak ty, Emil.
No cóż, jakoś będzie trzeba spróbować.
No, bajabongo, fajnie, fajnie. Tak się bawimy w sowiecki travel.
Sowiecki? Sowiecki.
Jest to bardzo dobra rzecz. Naprawdę, bardzo skuteczna. Z tym, że salicyl ten do leków to się już produkuje po prostu. Jeszcze z takich bardzo ważnych, patrzę, Bo ja naprawdę wśród waszych roślin nie
Dbamy też o to, żeby mieć ciekawych gości. W tym roku nawiedził nas Krzysztof Krisek Kwiatkowski, który jest ojcem polskiego survivalu. No i nie ukrywam, że praca z nim to było bardzo ciekawe i pozytywne doznanie. Na tyle ciekawe, na tyle pozytywne, że wolałem się skupić na tym niż na kręceniu materiałów. Więc wybaczcie, ale mam tylko ten jeden materiał z Kriskiem, który przed chwilą poleciał. Bywa. No a następne co? Następna atrakcja, która dzieciakom, i nie ukrywam, nam też bardzo się podoba, to strzelnica. Popatrzcie, jak to wygląda.
Do przodu.
Jołdziks.
Noga musi być tak jak
Jesteśmy dzisiaj
Siema.
kolegę.
na strzelnicy z bandą dzików.
Wysoko, żeby lufa była za linią otwarcia ognia, tak? Teraz odbezpieczasz
Ciach. Tak to wygląda.
i strzelasz. Wszystko jasne. Odkładamy broń, ułóż się.
Właśnie instruktaż dla Marcina. A z Marcinek dostanie magazynek i będzie naparzał.
Podpinamy. Prawej. Trafiony. Trafiony. Za wysoko. Zabezpiecz. Do kleki.
Ciach, a teraz zmiana pozycji, klęczki.
Noga dalej. Dokładnie.
Nie.
Stabilnie sobie ustaw, podeprzyj się. Odbezpiecz.
A to prawilne mordeczki z obozu.
Prawy strzał.
A można strzelić 4 z jednej i 4 z innej?
Pogadaj z panem instruktorem.
Za wysoko, w lewo. Przymierz dobrze i powoli.
Ciach, takie zabawy.
Jestem dzikiem.
Wy macie leżeć z lewą nogą prostą, ten. Możecie to wszystko wsadzić między bajki. Postawa leżąca ma być wygodna. Macie się tak tak ułożyć, że ma wam być wygodnie, ma wam nic nie przeszkadzać.
Wygodnie ci jest? Wygodnie tak, jak tak leżysz? Nie naciągasz nic?
Emil się szykuje, będzie naparzał z pompki.
Decyzja wziąć mniejsze.
Tamtej nie położysz, czekaj. Zabezpiecz. Czekaj. Okej. Odbezpiecz i strzelamy dalej.
Nie dotykaj gorąco.
Strzał kontrolny i jeszcze dwa się zostały.
Pik. Pak.
Przeładuj. Strzał kontrolny. Idzie. Jak?
Nieźle.
Emil Dziku, jak było?
No, nie było źle, wręcz przyjemnie.
Strzelba pod ręką.
<laughs> Propsy, mordo.
Ej, kolego, odsuń się na chwilę. Jak skończymy strzelać, to potem sobie
One są bardzo
Survival to nie tylko szałasy, spanie w lesie, rozpalanie ognisk. Czasem trzeba znaleźć sposób, jak rozwiązać sytuację stresogenną, taką, w której nawarstwią się emocje i coś tam się dzieje. Tutaj dobre, jak już wcześniej zauważyliście, jest głupcowanie i robienie dziwnych rzeczy. Tutaj wymyślony na prędce rytm wybijany na kijku, mantrowane parę dziwnych słów i oto mamy afrykańskie brzmienia w goszczanowskim lesie.
Na haja, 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 na.
To się kameruje!
Kampania pana Iwana. Zostań dzikiem pana Iwana.
Tadzikiem. A tak młodzi zareagowali na moje Hot 16. Miłe. <laughs> Jodzik, z tej strony Iwan. No i co? Jedno z zadań mojej zacnej ekipy weteranów to założenie punktu obserwacyjnego na tym właśnie starym wiadukcie kolejowym. I co? Fotografowanie ludzi, którzy kupują lody, a także zliczanie samochodów w odpowiednim kolorze. Zobaczymy, jak to pójdzie. Na razie ekipa jest zajarana. Obserwacja obiektów w dzień wymaga sporej cierpliwości, ale daje fun. Czuć napięcie. No i co? Zobaczymy, jak to się dalej rozwinie. Tutaj część ekipy, a druga część na dole w krzakach. I ta tutaj górna fotografuje cele, czyli osoby, które kupują lody, a ta na dole zlicza w tej chwili czarne samochody. Wcześniej zadanie było zliczać białe samochody. No i co? Czas operacyjny zadania 50 minut. No i zobaczymy, jak się wywiną i jak im się to uda zrobić. Ok, dziczki. Pobudeczka po nocy w lesie. Już drugiej pod rząd. Troszkę więcej nas wyszło, trochę mniej nas wróciło. Mieliśmy parę wbitek na obóz i zostawialiśmy paru chętnych do tego, żeby zostać. Tu została grupa najwytrwalszych. No i co? Zbieramy bety i walimy do ośrodka na śniadanko. Chcecie coś powiedzieć, dziczki?
Ja nie.
Adam nie chce. Co to co?
Ja też nie.
Nie. Chłopaki?
Jesteśmy brudni i śmierdzimy.
O!
Dokładnie tak.
Taki standard kiedyś się...
Jak nigdy chce mi się zęby umyć.
O! Nikodem chce umyć zęby. Jak nigdy, jak nigdy. Jak zawsze po takich challenge'ach człowiek śmierdzi, jest brudny i szczęśliwy. Tak czy nie?
Tak. Tak.
No i bajabongo. Kilkunastu zaczęło, do obozu po dwóch dobach wróciło tylko 5.
Niestety w trakcie tego typu zmagań, jak dwie nocki w lesie, sukcesywnie zawsze wykrusza się parę osób. Kilka odpadło jeszcze przed marszem, kilka w trakcie i nie ukrywam, że to była jedna z najlepszych rzeczy, które się wydarzyły, ponieważ w kameralnej grupie 7 osób udało nam się przeprowadzić taką ewaluację, takie omówienie mocnych stron tych 7 osób, które jednak odważyły się na marsz, że dla wielu ten obóz był jednym z najlepszych obozów. Jeżeli dla Ciebie też i oglądasz ten film, daj łapę w górę i skomentuj, tak żebym wiedział, że było warto zarywać nocki, wymyślać pomysły, jak wyciągnąć z Was, dzieciaczki moje, jak największy potencjał, wzmocnić mocne strony i przede wszystkim Wam je pokazać. Gdybyśmy poszli w całej grupie, obawiam się, że nie wyszłoby to tak dobrze, a dla Waszej siódemki naprawdę było warto. No i co? Tym optymistycznym akcentem zbliżamy się do końca, ale końca tego odcinka, a nie końca przygody z Sobecki Travel. Dziki, dziki, czym się kończy pobyt na obozie Sowiecki Travel? Że nawet se ciebie dziarają na łydce. Tak. Pozdro. To tyle na dziś, dziczki. Mam nadzieję, że się podobało, a jeżeli się podobało, daj lajka, skomentuj, udostępnij, zasubskrybuj, jeżeli jeszcze tego nie zrobiłeś, a jeżeli subskrybujesz, walnij w dzwona. To tyle. Dzięki śliczne, że dotrwałeś do tego momentu. Pozdro dziki. Dzik. Narka. Hej. Czasem robótka wygląda tak. Ja se leżę.
Gleba! I też głowa, głowa.
A ty co kombinujesz? Nie kombinuj nic.
Zeruj!
Nie da rady. Nie wszedł.
Jak nie da rady?